Moje dojrzewanie: udowadniałem swoją wartość. Urodziłem się w roku dziewięćdziesiątym szóstym, ale w grudniu i okazało się, że mogę pójść do przedszkola z rocznikiem niżej. Bardzo często spotykałem się z komentarzami, że po prostu byłem za głupi, nie znałem szlaczków i nie przeszedłem do kolejnej grupy. Powodowało to we mnie masę frustracji. Musiałem udowadniać cały czas, że jestem wart bycia czyimś synem, bycia czyimś bratem, czy bycia czyimś przyjacielem. Nie wierzyłem w to, że sam w sobie jestem wartością i sam w sobie jestem po prostu wart lubienia czy kochania. Musiałem jeszcze zawsze naddawać jakimiś działaniami, jak e, na przykład sytuacja ze skuterem, kiedy mój starszy brat kupił po raz pierwszy maszynę, a ja cichaczem ją sobie pożyczyłem. Razem z kolegami jeździliśmy e, po takiej szutrowej drodze i oczywiście dałem się podpuścić. Wtedy musiałem depnąć ile tam się dało tego gazu i wypadłem przez kierownicę i złamałem rękę. To było głupie, no ale musiałem udowodnić, że jestem chojrakiem. To, co chciałem wam przekazać, żebyście pamiętali i zrozumieli wcześniej ode mnie, że jesteście wartością sami w sobie, że nie musicie nic nikomu udowadniać, a jeżeli musicie komuś coś udowadniać, to znaczy, że nie jest to e, najlepsza osoba do waszego towarzystwa. Jeżeli ja przeszedłem dojrzewanie, to wy na pewno też sobie poradzicie.